Państwu. W tej trochę nietypowej formie zapraszam Państwa na kolejny TOBcast, a dzisiaj TOBcast wyjeżdża na wakacje. Wyjeżdżamy na wakacje z elektromobilnością i pytaniem, czy elektromobilność w wakacje też może być ciekawa. Czy w ogóle jest sens zajmować się w wakacje elektromobilnością? Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj do tego Państwa przekonać. Zapraszam zatem na kolejny wakacyjny TOBcast. Naszym gościem jest pani Katarzyna Gruszecka-Spychała, prezydent miasta Gdyni.
Dzień dobry.
Pani prezydent, Gdynia jest miastem, które ma długą historię elektromobilności w transporcie publicznym. Jakie są Państwa doświadczenia, szczególnie teraz, kiedy rozwija się sieć trolejbusowa, kiedy trolejbusy wyjeżdżają, co nawet dziś widzieliśmy, na trasy, gdzie nie ma sieci trakcyjnej, gdzie eksploatujecie Państwo coraz więcej elektrobusów, w jednym z nich się właśnie teraz znajdujemy. Jakie są Państwa doświadczenia na dziś i plany na przyszłość, jeżeli chodzi o elektromobilność w transporcie publicznym?
Istotnie historia elektromobilności jest długa, bo zaczyna się zaraz po II wojnie światowej i oczywiście związana jest z trolejbusami. To był czas, kiedy trolejbusów było dużo w Polsce, w wielu różnych miastach. Potem po wielu latach w większości miast z nich zrezygnowano. Tymczasem Gdynia zawsze widziała przyszłość w pojazdach napędzanych energią elektryczną, ale zarazem spoglądała w przyszłość, szukając nowocześniejszych rozwiązań. I w ten sposób doszliśmy do naszej zaawansowanej sieci trakcyjnej, ale także rozbudowanej floty trolejbusów, bo to właśnie w gdyńskich warsztatach powstał pomysł na to, aby poruszając się po mieście mogły one także gromadzić energię, a później poruszać się dzięki tej zgromadzonej w baterii. Dziś oczywiście nie robimy tego rzemieślniczo w naszych warsztatach, tylko korzystamy z bardzo nowoczesnych pojazdów, które możemy nabywać między innymi dzięki środkom europejskim. Korzystamy z wielu trolejbusów, które cechują się podwójną homologacją jako trolejbus i jako autobus. I dzięki temu możemy je wysyłać w te rejony miasta, w których sieci do tej pory nie mamy. To dla nas bardzo ważne, bo trolejbus jest wyjątkowo wygodnym i komfortowym środkiem transportu, bardzo lubianym przez pasażerów, cichym, nieszarpiącym, ale nie wszędzie jesteśmy w stanie sieć wybudować, czy to ze względów finansowych, czy to ze względu na ochronę pięknego nadmorskiego krajobrazu. Trolejbusy, które poruszają się dzięki bateriom, dają nam taką możliwość. No i znowu moglibyśmy już spocząć na laurach, bo wskaźniki elektromobilności wynikające z ustawy mamy wyrobione, bo pasażerowie są zadowoleni, bo tabor mamy nowoczesny, ale dla nas to za mało, więc właśnie kupiliśmy nowe elektrobusy, jak również zainstalowaliśmy sieć ładowarek na przystankach końcowych, tak aby tam mogły doładowywać swoje baterie. Jak zwykle myśląc o dwóch kwestiach. Po pierwsze o ekologii, pomimo że mamy najlepsze powietrze w Polsce, uważamy, że trzeba się ciągle nadal o to starać. Po drugie o komforcie pasażerów.
Jestem przekonana, że elektromobilność dalej będzie naszą drogą, ale też nie ukrywam, że z coraz większym zaciekawieniem spoglądamy w stronę wodoru, który wszak również z energią ma wiele wspólnego. Trudno dzisiaj powiedzieć, gdzie się zatrzymamy, bo samorządowiec to takie stworzenie, któremu nigdy dość i nigdy dość satysfakcji i przekonania, że to już najlepsze rozwiązanie dla mieszkańców, jakie istnieje. Bardzo się cieszę, że dzięki licznym środkom dotacyjnym, z których możemy korzystać, jesteśmy w stanie te nasze śmiałe plany realizować, bo wykonanie, realizacja, odwaga to jedno, a środki finansowe, które niestety nie rosną na drzewach, to drugie. Dzięki wsparciu możemy to realizować.
Bardzo dziękuję Pani Prezydent za rozmowę. Nowoczesność to pojazdy zakupione m.in. ze środków POIiŚ, a w tej chwili jesteśmy w pojeździe zabytkowym, pojeździe ze szczególną historią, szczególnie patrząc na ostatnie wydarzenia, bo jesteśmy w trolejbusie, który do Gdyni dotarł z Ukrainy, chociaż takie pojazdy w Gdyni funkcjonowały jeszcze 25 lat temu.
Tak, to prawda. W tym pojeździe konkretnym, w którym się znajdujemy, to jest ZU-9. Został pozyskany z Ukrainy, konkretnie z miasta Łuck, z którym w owym czasie współpracowaliśmy. Został on do nas dostarczony, a my zrewanżowaliśmy się innymi pojazdami, które potem były też w Łucku używane. Były to Mercedesy 405. Ten pojazd został u nas odrestaurowany w całości w oparciu o dostępne części oryginalne, które jeszcze były na stanie zajezdni w Łucku. No i teraz pełni on rolę takiego naszego pojazdu zabytkowego, który w ramach jazdy na pojazdów zabytkowych realizuje przejazdy w okresach wiosenno-letnich i cieszy się dużą popularnością.
Obiecałem Państwu na początku naszego dzisiejszego TOBcastu, że wyjeżdżamy na wakacje i że na wakacjach również można spotkać elektromobilność i co więcej, elektromobilność na wakacjach może być ciekawa. W Gdyni właśnie mogą Państwo spotkać zarówno elektromobilność w wydaniu nowoczesnym, pojazdów bateryjnych i nowoczesnych trolejbusów, jak i trolejbusy zabytkowe, które w wakacje regularnie obsługują specjalnie dedykowaną im linię. Dziękuję Panie Prezesie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gościmy w Zarządzie Komunikacji Miejskiej w Gdyni, gdzie będę miał przyjemność rozmawiać z dyrektorem ZKM, panem doktorem Hubertem Kołodziejskim i zastępcą dyrektora, panem profesorem Olgierdem Wyszomirskim. Panie profesorze, Gdynia zachowała, można powiedzieć, pozycję lidera elektromobilności, pomimo tego, że w latach 70. panował dosyć mocny trend likwidacji nieraz całych sieci trolejbusowych czy też tramwajowych. Jak to się udało?
Mało brakowało, zostałyby zlikwidowane, bo był już projekt likwidacji sieci trolejbusowej, ale grupa entuzjastów nie dała za wygraną, wykorzystała to, że jest kryzys energetyczny, że no, mogą być problemy z paliwem, że płynnym, że paliwo płynne może stać się o wiele droższe. I ówczesny dyrektor techniczny WPK, pan inżynier Maciej Gwiazda, opublikował w takim wówczas niezwykle prestiżowym dzienniku gospodarczym Życie Gospodarcze artykuł pod tytułem Czy zmierzch trolejbusów, w którym przekonywał, że decyzje likwidacji trolejbusów w warunkach kryzysu energetycznego są nieuzasadnione. I to przekonało lokalnych decydentów i wycofano się z tego projektu i zaczęto kupować nowe trolejbusy, wówczas radzieckie trolejbusy ZIU-9, które no, pozwoliły sukcesywnie rozwijać się komunikację trolejbusową, a potem ci sami entuzjaści gdyńskiej komunikacji trolejbusowej opracowali bardzo ciekawy projekt budowania we własnym zakresie na zapleczu technicznym trolejbusów przy wykorzystaniu gotowych nadwozi z Jelcza. I tak ponad 20 trolejbusów zostało potem wyprodukowanych. Potem oni wspomogli słupską kapelę, która przejęła tą produkcję, no i w ten sposób jeszcze w innych miastach mogły się rozwijać trolejbusy w Lublinie, ale przecież przejściowo także w Słupsku, w Dębicy. No a drugi bardzo trudny moment to był przełom stuleci, kiedy no, nowe władze gdyńskie przymierzały się do odpowiedzenia sobie na pytanie, czy likwidować trolejbusy, czy też nie. No i też znowu grupa entuzjastów, tym razem skoncentrowana wokół Zarządu Komunikacji Miejskiej w Gdyni, przygotowała różnego rodzaju wyliczenia z uwzględnieniem już kosztów zewnętrznych i udało się przekonać władze miasta do tego, że jednak trolejbus jest przyszłościowym środkiem komunikacji i powinien w Gdyni pozostać. I jako nasz sukces traktujemy przy okazji to, że także uratowaliśmy trolejbusy w Tychach, bo tam też chciano je zlikwidować, a tamtejsi włodarze miasta zwrócili się do nas z prośbą o ekspertyzę w tym zakresie i ta ekspertyza stanowiła podstawę do tego, żeby w Tychach trolejbusy zostały. Cieszymy się z tego bardzo, no bo dzisiaj trolejbusy w Gdyni dzięki tym nowoczesnym napędom, nowoczesnemu napędowi bateryjnemu przecież są znakomitym rozwiązaniem w zakresie elektromobilności.
Większość naszych trolejbusów to są przecież pojazdy wyposażone w te baterie, funkcjonują tak jak autobusy, chociażby właśnie na linii 181 z Gdyni do Sopotu, gdzie trolejbusy część trasy pokonują bez dostępu do sieci. Już połowa linii trolejbusowych obsługuje trasy, na których nie ma w pełnym zakresie dostępu do sieci trolejbusowej i znakomicie sobie z tym radzą i jesteśmy naprawdę z tego bardzo zadowoleni.
Panie dyrektorze, jak w tej chwili wygląda procent elektryfikacji komunikacji w Gdyni? Jak to się rozwinęło przez ostatnie lata?
Ten procent sukcesywnie się zwiększa, bowiem zwiększyła się liczba eksploatowanych przez nas trolejbusów, więc każdy trolejbus bez względu na to, czy ma te dodatkowe baterie, czy nie, jest pojazdem, który powoduje, że możemy o tych wskaźnikach mówić. W tej chwili mamy 112 takich trolejbusów, w tym większość już z bateriami, które umożliwiają nam wjeżdżanie do dzielnic, do których wcześniej nie było dostępu. Umożliwiają też nam w trudnych dla nas momentach, tak jak w tej chwili mamy w Gdyni budowę węzła trasy kaszubskiej, żeby móc jeździć przez tamten rejon z wykorzystaniem trolejbusów z dodatkowymi bateriami. Wcześniej coś takiego by nie było możliwe. Mielibyśmy paraliż komunikacyjny Gdyni przez to, że nasze linie trolejbusowe nie mogłyby tamtym fragmentem trasy przejeżdżać. Dodatkowo niedawno wprowadziliśmy do eksploatacji 24 elektryczne autobusy, 16 standardowych, 8 autobusów przegubowych. No i w naszej komunikacji takiej minibusowej, zajmującej się przewozem osób niepełnosprawnych i dzieci i młodzieży, mamy jeden pojazd elektryczny, czyli łącznie mamy 137 pojazdów elektrycznych, a w naszym inwentarzu mamy około 380 pojazdów. W rezultacie możemy powiedzieć, że jesteśmy bliscy tego, żeby ten współczynnik był na poziomie 40% i wydaje się, że biorąc pod uwagę właśnie i nasze pojazdy elektryczne, trolejbusy i na razie jeszcze niewielką liczbę autobusów elektrycznych, jesteśmy liderem, być może nawet i w kraju, bo nie wiem, czy jest jakieś inne miasto, które ma ten wskaźnik na poziomie bliskim 40%.
To rzeczywiście bardzo wysoki wskaźnik. A ponieważ spotykamy się w momencie, kiedy zaczynają się wakacje, chciałbym z panów spytać, czy elektromobilność może być atrakcją turystyczną? Panie profesorze?
Może być. Ja powiem o linii obsługiwanej przez trolejbusy zabytkowe. Mamy 4 trolejbusy zabytkowe, które jeżdżą przez Śródmieście do atrakcyjnej turystycznie dzielnicy Orłowo.
I myślę, że wielu turystów będzie, planując niedzielę, pomyślę o tym, że warto się takim zabytkowym trolejbusem marki Skoda, czy nawet Saurer, który od 57 roku jest eksploatowany, najpierw w szwajcarskim mieście Saint-Germain, a teraz, potem w Warszawie, a teraz w Gdyni.
A w takiej mikroskali, w tym samym Orłowie, gdzie kończy funkcjonowanie linia 326, o której przed chwilą mówił pan profesor, rozpoczyna funkcjonowanie przez 7 dni w tygodniu nasz Meleks, czy nasze Meleksy. I dwa takie pojazdy łączą dworzec w Orłowie, centrum handlowe, które tam się znajduje, z plażą i molem w Orłowie i z częstotliwością mniej więcej co 10-15 minut takie 14-osobowe meleksy bezpłatnie, bo chcemy, żeby mieszkańcy i turyści dojeżdżali do Orłowa z wykorzystaniem transportu zbiorowego, ale ten ostatni dystans mogli pokonać takim meleksem, traktując to jako pewnego rodzaju atrakcję turystyczną, że bezpłatnie w jedną i drugą stronę można z takiego meleksu skorzystać.
Bardzo dziękuję Panom za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.